Witajcie, drodzy widzowie, w ten piękny dzień słoneczny. Dzisiaj przedstawię Wam samochód, który nie jest zbyt często spotykany na polskich drogach, a jest nim, tak jak widzicie, Chrysler 300M. Samochód ma bardzo ładną linię nadwozia, która mi się podoba. Jest rzadko spotykany, dość rzadko spotykany na naszych drogach. Jest ich po prostu mało. Ten pojazd jest z 2000 roku. Posiada silnik o pojemności 3,5 litra, benzynowy. Były jeszcze w tych modelach bodajże 2.7. V6 oczywiście. Współpracuje z automatyczną skrzynią biegów i napęd posiada na koła przednie. Powiem Wam co do tego modelu. Jeśli chodzi o dostępność części, bywa różnie. Bywa różnie, dlatego że no nie wszystko, że jak to się mówi, łatwo występuje w przyrodzie. Nie każda część, jak ostatnio Wam pokazywałem, nagrywałem, mianowicie korektor siły hamowania na tylne koła, no to jest regenerowalny i zregenerowałem go, ale no takowy jest trudno dostępny, no praktycznie nie występuje w przyrodzie i różne inne rzeczy, no jest trudno, ale sam samochód rekompensuje wygodą podróżowania, niskim spalaniem jak na tą pojemność, bo spala gdzieś w granicach 11-12 litrów. Ogólnie zobaczmy sobie pod maskę. Pod maską, jak widzicie, 3,5 V6. Ten silnik akurat jest jeszcze wyposażony w instalację gazową.
No i cóż mogę Wam o nim powiedzieć? Niektórzy mówią, że panewki lubią w tych silnikach szybko siadać. No powiem Wam, z perspektywy użytkowania tego samochodu nie dzieje się nic niepokojącego. Po prostu są wrażliwe na olej i ilość oleju w tym silniku, ponieważ miska olejowa, znaczy ogólnie do całego układu wchodzi 5,5 litra oleju, więc jest to mało jak na tej wielkości silnik. Więc dlatego są właśnie bardzo na to uczulone te silniki, na stan oleju i ilość, tak? I może i przez to właśnie, przez niedopilnowanie tego aspektu te panewki siadają. A poza tym silniczek jest bardzo fajny, ma moc, bardzo, jak to się mówi, jest... O, i zabrakło mi słowa. <laughs> Kurczę, no widzicie. Po prostu jest mocny, tak? Jest mocny, zrywny, fajny, ładnie się wkręca na obroty, ładnie się tym jedzie, przyspiesza. Przejdźmy do wnętrza. Pyk. Wnętrze prezentuje się tak. Bardzo fajnie wykonane, z bardzo fajnych materiałów siedzenia, elektrycznie sterowane we wszystkich płaszczyznach, podgrzewane. Siądźmy. I powiem Wam co. Co Wam powiem? Samochód ma 22 lata. No i wykonanie, samo wykonanie i materiały, tutaj powiem Wam, nic nie, plastiki czy coś tutaj, nic nie skrzypi, nie trzeszczy. Po prostu jest to wszystko ładnie tak dopasowane do siebie, ładnie z dobrych materiałów zrobione. Deska rozdzielcza taka typowa dla amerykańskich samochodów z tamtych lat. Zegary. No i cóż, powiem Wam, na krótkie trasy bądź nawet dłuższe jest to samochód bardzo wygodny. Naprawdę, naprawdę jest w nim sporo miejsca. Nie ma możliwości tutaj o tym, żeby narzekać na brak jakiegokolwiek miejsca w tym przypadku. Także tak to wygląda. Silnik również pięknie pracuje, pięknie sobie gra. Ładny dźwięk ma z wydechu, a usłyszycie go teraz.
Dobrze, no to czas przejechać się tym samochodem. Skrzynia automatyczna. Bardzo wygodna sprawa, powiem wam. No to cóż, jedziemy. Jedziemy. Jest komfort jazdy, tutaj jest. Po prostu to jest no taki, jakby można powiedzieć, amerykański krążownik, tak? Jest to duże auto, duży rozstaw osi, jest wygodny na dołkach, na dziurach. Jedyny minus, znaczy jedyny, no są i minusy, bo nie ma samochodów bez minusów. Ale jeden z jego minusów poza dostępnością części to jest to, że jest niski, jest bardzo niski ten pojazd i na naszych pięknych drogach, pięknych i bardzo równych, co poniekiedy, trzeba uważać, naprawdę trzeba uważać, żeby czymś nie przytrzeć na podwoziu, tak? Progi zwalniające też po prostu trzeba na to uważać. Co wam powiem, silnik jest mocny, ma przyspieszenie, ale ten samochód konstrukcyjnie tak jakby, takie przynajmniej mam odczucia, mówię jakie mam odczucia podczas prowadzenia tego pojazdu, konstrukcyjnie tak jakby nie zachęca do szybkiej jazdy, bardziej właśnie do wolnego toczenia się i napawania się wygodą, po prostu jaką daje ten samochód. Także, co mogę wam jeszcze o nim powiedzieć? Jest naprawdę na trasy do miasta. No, do miasta może być problematyczny ze względu na jego długość, w sensie chodzi o parkowanie i tak dalej, no bo ma auto 5 metrów długości. Ale, o, widzicie jakie piękne polskie drogi, właśnie na kawałek taki wjechałem. Na szczęście to tylko kawałeczek. No ale mniejsza z tym, nie narzekajmy. I co? O czym mówiłem? Aha, no i dobrze. I teraz na dalszych trasach ten samochód się świetnie spisuje. Nieważne jak się jedzie, czy za kierowcę, czy za pasażera. Wygoda podróżowania naprawdę jest mega fajna. Cóż. Taki króciutki, teraz włączam się do ruchu. Taki króciutki odcineczek na temat tego pojazdu. Nie wiem, może wyszła amatorszczyzna albo coś. No ale to tak na gorąco w sumie nagrywane, bez przygotowania jakiegokolwiek.
Także zaprezentowałem Wam ten model. Wart jest naprawdę zaprezentowania z tego względu, iż nie ma ich wiele. Nie ma ich wiele. Chrysler jako sama marka jest popularna w Polsce, ale ten model, czyli 300M, no już trochę niezbyt. Także jest wart zaprezentowania. I powiem Wam szczerze, że nie żałuję zakupu tego samochodu. Były delikatne obawy właśnie odnośnie części i tak dalej. No, tutaj jest jak jest. Ale no mówię, to auto w prowadzeniu i we wszystkim no rekompensuje, naprawdę rekompensuje te różne minusy. Także pozdrawiam Was cieplutko z tego miejsca. Trzymajcie się, cześć!